Cześć, z tej strony Topielec. Witam Was w kolejnym odcinku Heroes 3 Wake of Gods. I słuchajcie, tutaj żeśmy skończyli. I właśnie teraz jest czas, właśnie nacisnę klepsydrę, jest czas, żebyś zostawił, kochany widzu, łapkę w górę. Tak, właśnie teraz, w tym momencie zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj mój kanał. I ciesz się magią Heroesa i oczywiście innych filmów, jak FIFA, League of Legends, Piła. Niedługo będą też nowe serie, nowe gry. Wrócimy troszeczkę do klasyków. Jak będziecie chcieli, to może tam jakieś nowsze gry też pogram. Napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie dla Was nagram. I właśnie w tym momencie się mój monolog kończy. <laughs> I zaczynamy grać. Dobra, idziemy tutaj sobie do wiatraczka jednego, drugiego nie wejdziemy. Tym idziemy portęć tutaj po drodze. Cyra stoi. Rtęć zgarniamy. Pozbywamy się tego w ogóle bohatera. I bierzemy Slomyra. I slomyr idzie zaatakować. Tak. Ten zamek jest już nasz. Proszę bardzo. Udało się. Teraz bardzo chętnie bym chciał się dowiedzieć, gdzie jest, ale gdzie jest brązowy. On mi gdzieś uciekł. Się wydaje, że tutaj. O! Wejdziemy tutaj. A jak nie, to wejdziemy tutaj w ten monolit. Zobaczymy, gdzie nas wyrzuci. Dobra, piąty dzień, nic nie kupujemy. W sumie zobaczymy, czy coś w zamkach możemy wykupić tutaj. Tutaj są diabły nieulepszone, to diabły w ogóle wykupić. Dobra, tutaj bierzemy, tu jest Bractwo Miecza. Tak. Tutaj mamy, o, ulepsz anioły. Tutaj mamy Smoczą Górę. Tutaj chyba wszystko, tak. Tutaj byśmy mogli podziemny tunel zbudować. Dobra. I tutaj wszystko. Sprzedawca artefaktów w sumie. Sprzedawca artefaktów mógłby się przydać. Dlatego wykupię tutaj w tym głównym zamku sprzedawca artefaktów. I teraz wejdziemy do niego. Nie, ja chcę. O, zobaczcie. Ja chcę to sprzedać na złoto. Tak. Mhm. Troszeczkę kasy nam się uzbiera, troszeczkę kasy nam się zwróci.
Nie wiem, co to za czar był. Buty zostawię, złoto sobie zostawię, to sobie zostawię. Dobra. Się zawsze coś kasy wpadło. Klepsyderka i ciśniemy dalej. Czekam na siódmy dzień, wtedy powykupujemy po prostu jednostki we wszystkich zamkach, żeby była jakaś armia. O, widzicie, widzicie, ten jest tu u góry. Na samej górze mapy. I co on teraz zrobi? Czy on wejdzie do podziemi? Dobra, jest w rogu mapy. Dobra nasza. Teraz ja proponuję ten zamek przejąć nasz, trzeci. Trzeci nasz taki sam zamek. Proponuję go szybko przejąć. O, tu się seledynowy kręci od razu seledynowego przy okazji. Trachnąć. Dobra, i ciśniemy. Jest mytryl. Widzę tutaj rtęć jakąś. Tutaj idziemy. Tu odkrywam dalej teren. Tu na dół, na dół, na dół. Tu na dół po tą kopalnię siarki idę. Dobra. To idę do zameczku. Akurat na siódmy dzień dojdzie. I nasz slomyr, on tu poszedł do góry. Teraz tak, czy masz go gonić? Ja go chyba dogonię. To będzie najlepsza opcja. On poszedł tu. O. Ciekawe, gdzie on mi tu ucieknie. I czekam na siódmy dzień. No niestety. Trzeba czekać, trzeba czekać. Taki los po prostu. Hiroska. Patrzcie, jak tu penetruje seledynowy. Jest rtęć. Tutaj magia. Ognia sobie weźmiesz, tak jest. Ty idziesz tu śmiało. O. Ty idziesz do zameczku. Tak jest. Ulepszysz sobie. Wszystko ulepszone, ulepszone. Bractwo miecza. Buduj. Dobra, siódmy dzień. Wykupujemy całą armię. Ogólnie, tutaj też, tak samo. O Jezus, nie, nie, nie. Wykupujemy całą armię. Kupujemy bohatera. Tego nie, tego nie. Co, jakich ja mam bohaterów? Tylko tego i tego, ale lipa. Dobra, wykupujemy armię.
Wykupujemy armię. Tu tak samo wykupujemy armię. Tu tak samo wykupujemy armię. Chyba wszystkie zamki. Jeszcze tutaj. O. Tutaj trzeba zamek w ogóle zrobić. I też kupić armię. Jednego diabła. Zawsze coś. Patrzcie, jest. To będzie walka stulecia. I idę do niego. Idę, chcę normalnie zawalczyć. Zobaczymy, jak on tu się trzyma. Nie ma za ciekawie. Tak jest. Teraz tak. Oczywiście oślepienie. Tym proponuję. I ciśniemy tych magów. O, niedobrze. Koniec, po nim. A, jednak jeden został. Skubaniec. Tych proponuję. 8. Tutaj załatwić ich. Tak jest, dla mnie mana. On też <laughs> ma wysysa manę. Dobra, tych tutaj. Jeszcze raz oślepienie. 28 mi tylko. 6 życia ma. Ja mu tak za 2,6 zapierdzielił. K. Dużo mu zejdzie.
A, niepotrzebnie. Ale co on mi może zrobić? Tak naprawdę. Ps. Czyżby ja? Nie, on. Po nim. Po nim. Po nim! <laughs> Dużych strat nie mieliśmy w sumie, tak mi się wydaje. Dżiny żeśmy znowu stracili, to jest najgorsze. Patrzcie, jak się trzyma skubaniec. Jeszcze 160 życia. Dziękuję, do domu. No, małe mieliśmy straty. Zdobędziemy sobie. O, kopalnię przy okazji. Zobaczcie, kryształki. Dobra, i teraz tak. Ja muszę wrócić do swojego głównego zamku. Tylko Cyra mi tu jak zwykle stoi. Dobra, i teraz mogę wrócić. I teraz tak, wchodzimy. No na pewno to o wiele lepsze. Nie wiem, czy ta tarcza nie będzie lepsza. A może ta tarcza? Nie. Czego nam to? O! Tego szukałem, właśnie. O! Tak mu damy. Golemom damy. Też to samo. Tym damy. To jest dobrze.
Dwa razy, że może atakować. I chyba to wszystko. I to wszystko. Dobra. Tu ciśniemy ogólnie. Trzeba ten zamek tu zaatakować. Niepotrzebnie to fly użyłem. Dobra. Klepsyderka i ciśniemy. Ah. O, penetruje, penetruje. Ciekawe, co będzie dalej. Seldynowy tu jest blisko. Ciekawe, jak tutaj, czy zaatakuje ten zamek. Czy się ośmieli? Tak jest, proszę bardzo, przejął go. Jestem w szoku. I my teraz wkraczamy do akcji. My teraz tu wkraczamy do akcji. Jakich ja bohaterów mogę kupić? Z twierdzy. Dobra. Zrobimy tak. Zdobędziemy tą kopalnię tutaj siarki. Bierzemy i się wracamy do domciu. Tak chyba tutaj. Jak się nie mylę. Nie, nie, tak. Gdzie ty idziesz? Ty masz tutaj niby idziesz. Nie, to nie tutaj. A nie chcę tu wyjść. A tutaj, tu, o, tu. Tego monolitu trzeba wejść. Dobra. Cyra. Z powrotem do zameczku. Chociaż nie, Cyra wypadł. Slomyr, wejdź jeszcze na chwilę. Sprzedawca artefaktów. I na... Po co mi to? Na Hugo mi to? Wszystko. Kajdany wojny sobie zostawię. Sandały jakieś wyrzucam, wyrzucam. Po co mi to? Medalion mam. Koniczynkę sobie zostawię. Oko Saurona mi niepotrzebne. Jakaś czacha mi niepotrzebna. Płaszcz mi też niepotrzebny, nekromanty. Tak. Sprzedajmy to wszystko. Buty już mam. Po co mi to wszystko tak naprawdę? Naszyjnik nekromanty. Znowu płaszcz nekromanty. O, to szkoda, to jest to, że trzeba po kolei. No i tak staram się to bardzo szybko zrobić.
Zobaczcie, jakie tu sumki. 3600. No tutaj akurat słabo. O, dawaj, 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 dawaj. Masakra, ciekawe ile jeszcze tego klikania. O, kończy się. O, idealnie. I mamy tyle złota, że wchodzimy nim do góry i jeszcze wykupujemy tą armię. I tutaj też wykupujemy armię. I tutaj też wykupujemy armię. I tutaj. Co my tu mamy? Ulepsz to. Też wykupujemy armię. To samo. To samo. I to samo. I koniec kasy. Zobaczcie. Zero pieniążków. Ta ja proponuję, żeby ona ogólnie szła do jakiegoś z zamków. I ona pójdzie do jakiegoś zamku. Dobra. Slomyr. Włączasz fly. I lecisz. Najkrótszą drogą. Cyra się wbija. Tak. Klepsyderka. I ciśniemy dalej. Ah! No, no, no. Znowu przejął ten zamek. Czy Seledynowy się cofnie? Ja tu ich zaraz dropnę. Dobra, ty idziesz szybko do zamku. Jakiegoś. Najlepiej może do tej nekropolii idź. Dobra. Ty wracasz. Ty stoisz, a ty idziesz zaatakować zamek ogólnie. O. Szybka walka.
Wejdziemy sobie do zameczku. Co my tu mamy? Cytadelę zbudujemy. O! I zapraszam jak coś. Zapraszam do mnie. O! To jest akt desperacji. Zobaczymy, co to będzie. Ps. No se może. Dobra, gościu, ciśniemy. Chcesz się bawić? To się pobawimy. O! Uhuhu. Dużo życia mają, wam powiem. Grubo, grubo. Dobrze. Dobra, zabijamy tego smoka. Tak jest. Tak. Tutaj te anioły trzeba. O, tak jest. Mhm. Zaraz zginie. Tak jest. Dobra, tytani. Te smoki trzeba wykończyć. O kurczę, nie zauważyłem. Tutaj wskrzeszenie. Chodź tu. No patrz, co za wredne wywerny. Zostawcie ich moich magów.
Koniec, po nich. Tak jest. Podlatuję do nich. Wskrzeszenie. Po nich. Czemu ja tym wskrzeszenia nie mogę dać? Za to ten damy wskrzeszenie. Dziękuję. Do domu. Co straciłem? 12, 35, 1. Nie. Brązowy jest dead. No więc został jeszcze seledynowy, którego trzeba po prostu dowalić. Dobra. Ty idziesz tutaj. O, ty będziesz łącznikiem. Ale coś tu stoi na drodze. Coś tu musi stać na drodze. Kurczę. No tych nie pokonam. Dobra, coś wymyślę. Tak. Zyra, ty tu stoisz. I ogólnie co? Ostatni zamek. Gdzie jest ostatni zamek? Zameczek. Okej. I mamy wszystko. Gdzie jest ten seledynowy? Tak. Zabić, tak. Mogłem ich w sumie wziąć. Dobra. Klep, siderka. I ogólnie mam prawie wszystkie zamki na powierzchni. Nie wiem, może gdzieś tu się jeszcze jakiś kryje, na pewno. Tu mam cały na dole nieodkryty teren. I ty wejdziesz tylko do wiatraka. I stoisz. O Jezu, ten jaką ma daleką drogę. Slomyr, tutaj musisz gdzieś iść na dół.
Jest, jest, znalazłem go. Cieniutki jest. Jest bardzo cieniutki. Tak jak myślałem, uciekł. Ogólnie on wyszedł tu spod ziemi, jak się nie mylę. Trzeba tutaj zwiedzić, co tu się dzieje. Czekasz, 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 czekasz. Wszyscy czekają na siódmy dzień. Chociaż niepotrzebnie w sumie. O, pojawił się Seledynowy. Nie chcę. Po co mi to? O! O! I dziękuję. Wygrałem grę. Jeszcze mam to. Dobra. Już w ogóle całkowicie. I patrzcie teraz. Teraz jestem Bogiem. Pabam, mój teleport kochany. A to, że mam magię powietrza na mistrzowskim, to se latam gdzie chcę. Tu se wejdę. Odkryję sobie terenik. Chyba wam to powiem szczerze, że tak nie za bardzo jest co odkrywać. Co tu jest? O, tu. Tu jest zamek Seldonowego. O, ja tu muszę przejść. Który zamek jest mi najbliżej? Oczywiście, że ten. Dobra. Cyra wypadł. I lecimy do mojego pierwszego zameczku. Już nie mogę w tym tygodniu. No niestety. Przynajmniej się przemieszczę tutaj najbliżej. Jak mogę. I kolejeczka. I tura. I zobaczymy, co zrobi Seledynowy. Został chyba tylko Seledynowy. Tak, został tylko Seledynowy. Więc zobaczcie, co ja robię. Nie patrzę nawet, co tam ma. I ciśniemy dalej. Wejdziemy sobie do zameczku.
O. I zaczekamy sobie tutaj. Grzecznie. Nie no, tym wrócimy. Okej. Tym też. Tutaj. Siódmy dzień. W sumie siódmy dzień to już wiecie, już wykupiłem całe jednostki praktycznie. Na to czekałem. I teraz tak, cyk. Przyjacielu, wracasz do zamku. Teraz wszyscy bronią swoich zamków. O. Masz już spoko armię. Ty mi jesteś niepotrzebna. Zabij się. Tak. Nie. Ty zostajesz. Ostatni zamek. Wychodzimy. Pach. I teraz jest tak. Tutaj. Jak on się nazywa? Tak. I ciśniemy. Machina. Chcę to zobaczyć. Ale to w następnym odcinku. Ha! Teraz was zaskoczyłem, co? Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. So, play the game. Trzymajcie się, hej!